Siemaneczko! Witajcie w kolejnym odcinku z Yes Your Grace. Znowu będziemy starać się ogarnąć nasze piękne królestwo, dogodzić naszym cudownym poddanym i oczywiście szykować się do bitwy, która nadchodzi, ale nikt jeszcze o tym nie mówi. Trzeba znaleźć dowody przeciwko mordercy Talysa. I pomyśleć, co tutaj zrobić dalej. 30, 50, karnawał, dobrze. To chciałem zrobić. Zapisz i kontynuuj. Grewno, tydzień 11. O, czytani. Witaj, mój generale. Wasza wysokość, pobliska rzeka wyschła. Mieszkańcy od wielu dni noszą wodę do swoich domów z jeziora. Pomogłem im razem z moim koniem. Mają teraz zaoszczędzoną wodę na kilka dni. Upewniłem się, że wiedzą, że to dzięki królowi. O, dostaliśmy plus 4 do zadowolenia. Lurs?
Dada
<clears throat> Wzywałeś mnie, wasza wysokość?
Kuiwoya.
Słyszałem, że przestałeś dostarczać brance pewne zasoby.
We.
Przyprawy, jak sądzę.
Hadabai.
Podejrzewam, że Eton rozmawiał z tobą.
Hadawo.
Wymienia moje przyprawy z Prasis, aby zdobyć proszek szczęścia.
Daru.
Niektórzy nazywają to Dipu-Dapu,
Oi.
ale najbardziej znany jest pod nazwą Wróżący Pyłek.
Hadawater.
Słyszałem o Radowi, mogę pomóc w zamian <clears throat> ty pomożesz mi.
Ka.
Wróżący pyłek?
I
Ma oczyszczające zastosowanie, ma oczywiście zastosowania lecznicze, ale także reakcyjnie silnie uzależniające.
Hell.
Jest to szczególnie popularne wśród księży i tym podobnych.
Down.
To coś związanego z duchowym oświeceniem.
Badahi.
Ten biznes produkuje dużo złota, ale ostatecznie kosztuje życie ludzi.
Oh.
Nie chcę brać w tym udziału. Szkoda, że tracę sprzedaż.
Kaboa.
Prasis?
Oi.
To daleko.
Oi.
Dość słyszałem.
Oh.
Wasza wysokość, proszę cię, abyś pomógł mi ograniczyć plany Etona. Nie kupuj żadnego wróżącego pyłku.
Hi down.
A jeśli usłyszysz o kimś, kto próbuje sprzedać pyłek, nie wahaj się i umieść go w lochu.
What daddy?
Jeśli wydarzy się coś podejrzanego, upewnij się, że usłyszę o tym pierwszy.
I down.
Jeśli zrobisz tu coś dobrego, wiedz, że moja armia stanie u twojego boku, gdy rozpocznie się wojna.
Da-do.
200 żołnierzy mogę również pomóc z zasobami.
Hi down.
Słyszałem, że Eton sprzedaje pyłek pod wioską Kaski. Pierwszym krokiem we właściwym kierunku byłoby zatrzymanie dostaw.
Akraidu.
W Dawer nie ma miejsca na pyłek.
Ah.
Dziękuję, wasza wysokość.
Dui baboy.
Znalazłem to w mojej piwnicy na wino. Czy możesz mi coś o tym powiedzieć?
Haraway.
Wygląda na zdrowe zwierzę, bez dziur i zrębków.
Hey water.
Nie jestem pewien, od jakiego zwierzęcia może pochodzić, ale nie jestem ekspertem od zwierząt.
Abadeya.
Ten list jest napisany bardzo ozdobnym na bardzo ozdobnym pergaminie. Czy wiesz, skąd mógłby pochodzić?
Do down.
Dekoracje?
Badahi.
Może to coś jak strona z książki, ale jesteś pewien, że to list?
Uboiwa.
Tak, jestem pewien, że to list.
Hell.
No w tym wypadku nie mogę pomóc. Nie znam lordów, którzy ilustrowali by ich listy.
Tabuwa.
To na razie wszystko.
Nadawa.
Jak sobie życzysz, wasza wysokość?
Wabayawo.
Jeśli wyślemy generała do Klaski, powinien być w stanie zatrzymać sprzedaż, wasza wysokość.
Awai.
Jeśli uda nam się to zrobić bez problemów i pokażemy Lursowi, że jesteśmy po jego stronie, pomoże z armią i zasobami.
Iwawa.
Jeśli to zrobimy, prawdopodobnie obrazimy Etona i nie dołączy do naszych szeregów. O!
Ese
Przepraszam, wasza wysokość, za to, co powiedziałem ostatnim razem. Czasami nie potrafię jasno myśleć.
No.
Chodzi o to, że ktoś mnie ściga.
Amazon.
A jak mogę dowiedzieć się kto, jeśli nie wiem, kto to jest?
Fina pe.
Jeśli powiem komukolwiek, że wiem, to będą wiedzieć, a to jest gorsze, prawda? <laughs>
Ibawo.
Spędzisz trochę czasu w naszych lochach. Wiedziałem, że to ty.
Kuiwaya.
Uspokój się, wszystko będzie dobrze.
Kualawayu.
Strażnik przy wejściu się tą zaopiekuje. Przyjdę do ciebie później. O, Cedali Asalia?
Hello?
Wasza wysokość? Nie znoszę tego, że Lorsulia już wyjechała.
Astalaka.
Wyglądała bardzo ładnie w swojej sukience. Wyglądałaby pięknie w każdej sukience.
Apana.
Już za nią tęsknię, ojcze.
Alahu.
Czy podczas ślubu mogę nosić tę samą sukienkę?
Tibawo.
Oczywiście, że możesz, Cedani.
Usakawa.
Matka powiedziała, że Lorsulia wysłała list. I że jeszcze... I że nic jej nie jest.
Upa.
Czy odpowiedziałeś jej już?
Enu.
Zapytałeś o Dostiego?
We bai.
Nie, nie pytałem jej jeszcze o Dostiego. A czy mógłbyś proszę zapytać Lorsulię o kota? Ojcze?
Ubla.
Gdzie śpi? Co je? Czy on w ogóle żyje?
Tabu.
Tak, Cedani, zapytam ją o kota.
Alana.
Ach, dziękuję, ojcze. Znaczy, wasza wysokość.
Co chciałabyś, Esalia?
Una estela.
<clears throat> Ojcze, obiecałeś poćwiczyć ze mną walkę na miecze. Pamiętasz?
Ilakano.
Może moglibyśmy trochę poćwiczyć później?
Ga.
Proszę.
Biwai.
Oczywiście. Zobaczymy się w ogrodach, kiedy skończę tutaj.
Tupatoi.
Wasza wysokość! Ludzie z potwornymi standardami zniszczyli naszą wioskę.
Babai.
Potarli podpalili naszą słomę, stodołę.
Babai.
No. Po chwili płomienie rozprzestrzeniły się na inne budynki.
Bakroi.
Wioska wciąż płonie. Straciliśmy już większość naszych zapasów.
Tabayo.
Przyszli nam pomoc. Proszę. Dobra. Oto zapasy.
Tabawo.
Bo muszę generała wysłać gdzieś indziej. Wydaje mi się, że to powinno wystarczyć, by postawić was na nogi.
Tumbai.
Wasza wysokość, to bardzo miłe. Jestem pewien, że to twoje dobre uczynki rozprzestrzenią się daleko. Mapa. Klaski. Idziemy do klaski, wysyłamy generała. Potwierdź. Dobra. Wstajemy z tronu. Sojusznicy. Kto coś do mnie ma? Jowan Nowaksej. Zaprosimy Nowakseja. Dobra. Zajrzymy do lochów na chwilę.
Fatima.
Ach, wasza wysokość.
It's so good.
Tutaj jest bezpiecznie.
Baba mama.
Nie muszę o nikogo się martwić.
Beta ma.
Mam tutaj mojego przyjaciela i nikt nie może wejść do środka.
Pre.
Mogłem poprosić cię wcześniej, żebyś mnie uwięził, wasza wysokość.
Obanwa.
Cieszę się, że czujesz się bezpieczniej.
Elbow.
Masz rację. Nikt tu nie przyjdzie po ciebie.
Akina pa.
Jestem winien ci moje życie, wasza wysokość.
The Matikan topu.
Daję ci moją armię. Nie będę ich już potrzebować. Po prostu zostanę tutaj.
Ah.
Masz armię?
Break combinator.
Tak, wiem. Ale nie mogłem powiedzieć, co się dzieje. To mógł być jeden z nich. No tak, oczywiście.
Boya.
Możesz tu zostać jak długo chcesz, Pietro.
Kuaya.
Poinformuj strażnika, jeśli czegoś potrzebujesz. Dziękuję, wasza wysokość.
Koi.
Nie przemocz się.
Manasimpo.
Dziękuję, wasza wysokość. Dobra, idziemy teraz do Asali. Obiecaliśmy z nią poćwiczyć.
Estuvo.
Tak, ojcze?
Oi.
Gotowa?
Wa.
To było dobre.
Atuna.
Wiem, ojcze.
Gaba.
Au.
<laughs>
Ha, za wolno. <laughs>
Asta.
Czy słyszałeś o Cedani?
Boy.
Co się stało?
Akana foka.
Powiedziałam jej, że powinna znaleźć zwierzaka, który faktycznie może coś zrobić oprócz bycia obrzydliwym.
Eleke.
Od tego czasu zastawia przynętę w ogrodach.
Igene ava.
Nic się nie pokazywało, więc wzięłam jeden z wypchanych skunksów z hali i podłożyłam <laughs> go za krzakiem.
Akana ula.
Wieczorem powiedziałam jej, że coś złapało się na przynętę.
Tuwuna gistile.
Kiedy zobaczyła ogromnego skunksa <laughs> połowę jej rozmiaru, spanikowała.
Ino u.
Chwyciła mój miecz i ledwie mogła go podnieść. To było przezabawne. Ciągle uderzała w biednego skunksa, ale nie drgnął. <laughs>
Doi.
Biedna Cedani.
Oi.
Nie skrzywdziłaby zwierzęcia.
Wana.
Matka usłyszała jej krzyki, przyszła i wszystko zepsuła.
Takam. Etatene.
Cedani się popłakała, gdy dowiedziała się, że był wypchany.
Oh.
Ach, Asalia.
Estukule.
No weź, ojcze, musisz przyznać, że to było zabawne. Bo tylko... Nie wierzę, że zaatakowała skunksa. Haha.
Tabua.
Myśli, że może walczyć, ponieważ wciąż widzi, jak biegasz z mieczem.
Ohalaka.
Wiem, <clears throat> ciągle męczy, żebym z nią walczyła.
Kaboy.
Kończymy na dzisiaj. Lepiej sprawdzę, co z Cedani.
Uno.
A wasza wysokość?
Uba.
Asalia powiedziała mi, co się stało.
Dune.
Cóż, po prostu się przestraszyłam i nie wiedziałam, co zrobić.
Elakana. Iso ola.
Na zewnątrz było ciemno, a jego oczy błyszczały.
Anunuta.
Mówiłam, że będziesz na mnie zły za sprowadzenie potworów do zamku.
Usale.
Więc po prostu wzięłam miecz Asali i...
Ulalakatine.
Przepraszam, że zrujnowałam twojego wypchanego zwierzaka, ojcze.
U.
Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Oczywiście.
Wanda bayo.
To był stary, wypchany skunks. I tak zamierzałem się go pozbyć.
Ba
Byłaś bardzo odważna. Ale nie chcę, żebyś znów biegała z tym mieczem, dobrze?
Kala.
W porządku, nie będę.
Uaya.
Do zobaczenia później, mała żabko. Dobra. Wracamy do sali tronowej.
Kończymy ten tydzień. 47, 15, 164, pole bitewne. Przygotuj generała, to zostanie mi 20. 25 do eksploracji na mapie. Tawerna przynosi nam 3. Nowa gospoda daje 1, 14, 2. Nowe stragany. Stajnie. Pole treningowe za drogo. Stajnie też trochę za drogo. Dobra. Mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Dajcie komentarz, łapkę i subskrypcję wraz z dzwonem, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami, które pojawiają się na kanale, a jest, jak widać, ich coraz więcej, coraz bardziej zróżnicowane. Trzymajcie się. Na razie. No i cześć!